Trzydzieści lat, a ciągle jest jak w jakimś Mortal Kombat. Ledwo dałem radę, a znów wszystko chce pokonać mnie. Znam każdy cios, bo przyjąłem każdy. Na warg nie boję się żadnej. Choć mógłbym przecież rozpykać na kodach, to znów wolę wszystko zaczynać od nowa.
Witam. W pierwszym odcinku roku dwa tysiące dwudziestego czwartego obejrzymy odcinek serialu Why Me. Ale zrobimy to uwzględniając moje postanowienie noworoczne. Będę grzeczny, kulturalny i przyzwoity.
Ja ci nie wierzę.
Zapraszam.
Dwudziestosześcioletnia Weronika Jaworska spędziła miły weekend z rodzicami mieszkającymi w małym miasteczku na prowincji.
W wieku dwudziestu sześciu lat miły weekend z rodzicami można spędzić tylko pierwszego listopada. O kurna, ale urwał! Prosto w moje postanowienie.
Dziewczyna kończyła studia na Wydziale Farmacji i wynajmowała mieszkanie razem z młodszą siostrą Julią w innym mieście.
Uwielbiałam przyjeżdżać do moich rodziców.
Weronika poznała w pociągu sympatyczną kobietę, która przedstawiła się jako Karina Sobczak. Zaczęła z dziewczyną rozmowę i okazało się, że miały mnóstwo wspólnych tematów. Jeszcze chwilę po wyjściu z pociągu Weronika i Karina nie mogły się nagadać.
Ja wracając od moich rodziców w pociągu poznałam fantastyczną dziewczynę Karinę. Bardzo dużo rozmawiałyśmy tak, jakbyśmy znały się sto lat.
Ja też mam takiego ziomka, z którym jak się srogo okopcimy, to rozmawiamy ze sobą, jakbyśmy się znali sto lat. Ej, to co, zamawiamy tego placka? Jestem za. Ej, to co, zamawiamy tego placka? Co? Jestem za. Ej, to co, zamawiamy tego placka? Jestem za.
W końcu kobiety serdecznie się pożegnały. Karina się spieszyła, dlatego zamówiła taksówkę.
W pewnym momencie Karina zaproponowała mi, abyśmy zamówiły wspólnie taksówkę. No wiadomo, wyszłoby taniej. No niestety musiałam jej odmówić, ponieważ Karina mieszkała w całkiem przeciwnym kierunku niż ja.
Kiedy Karina odjechała, Weronika wzięła do ręki swoją walizkę. Dziewczyna natychmiast zrozumiała, że zaszła pomyłka i ona ma walizkę Kariny, a Karina jej. Taksówka była jednak już daleko.
W pewnym momencie ja się zorientowałam, że ta dziewczyna wzięła moją walizkę.
Znam zajebisty dowcip o walizce. Dwóch kolesi poszło na wigilię pracowniczą. Wszyscy się schlali. Dziewczyny z marketingu zaczęły tańczyć na stole. Jednym słowem, masarnia na całego. I wtedy jeden chłop mówi do drugiego:
Ty zobacz, jak się dziewczyny z marketingu porobiły. Anka, Baśka, Iska, Kaśka, wszystkie.
Wystartowałbym do którejś, ale nie wiem do której.
A kolega na to...
Wiesz co, powiem ci tak. Walizkę.
Po chwili zdenerwowana Weronika zadzwoniła pod numer korporacji, z której przyjechała taksówka zamówiona przez Karinę. Nie udało jej się jednak skontaktować z konsultantem, bo wszyscy ciągle byli zajęci.
Musiałam odzyskać moją walizkę, dlatego że tam była moja praca magisterska, która była dla mnie bardzo ważna.
A akcja tego odcinka rozgrywa się między Tygrysem a Eufratem sześć tysięcy lat temu.
Więc drugiego egzemplarza nie ma.
Walizkę.
Po powrocie do domu Weronika próbuje odpocząć w swoim pokoju. Za ścianą trwa impreza zorganizowana przez jej młodszą siostrę, Julię, która po chwili pojawia się w drzwiach.
Ej no siora, co ty tak siedzisz? Obraziłaś się czy co? Chodź, fajni ludzie są.
Julka, przecież ja nie znam tych ludzi, no co ty chcesz?
Też ich nie znam, ale fajni, naprawdę, chodź.
Nie znasz ich, ale są fajni? Podejrzewam, że jakiś osiedlowy ancymon w dżinsowym bezrękawniku i z tatuażem kotwicy na głowie upił się pszenicznym i chcecie wy... wywalizkować. I dlatego jest fajny zakład.
Jak to nie znasz ludzi i sprowadzasz ich tutaj do domu? Zwariowałaś?
Chodź, tam, są to znajomi moich znajomych. Chodź.
Znajomi twoich znajomych, no super, nie jestem zmęczona, poza tym dziewczyno po prostu mnie przerażasz, rozumiesz? Przerażasz mnie.
Chodź, impreza jest, bawimy się!
Przestań, nie bawimy się, co ty wyprawiasz, rozumiesz? Sąsiedzi zadzwonią na policję.
Oni są naprawdę fajni, poznasz super ludzi.
Ale nie...
Chodź! Poznaj moją starszą siostrę, to Weronika.
Ja naprawdę jestem zmęczona, idźcie już, naprawdę, ale idźcie, ale ja nie mam siły, naprawdę.
Chodź z nami się pobawić.
Weronice udaje się otworzyć walizkę należącą do Kariny Sobczak. W środku znajduje tylko płótno starego obrazu.
Stary obraz zawinięty w rulon.
Następnego dnia rano Weronika dzwoni do korporacji taksówkowej, ponieważ chce jak najszybciej odzyskać utraconą walizkę. Po rozmowie telefonicznej Weronika zagląda do niebieskiej walizki. Nie może jednak uwierzyć w to, co widzi.
Ale... No, przecież on tutaj był.
No Julka!
Miałam niecałą dobę, żeby oddać ten obraz tej kobiecie. Byłam pewna, że to zrobił po prostu ktoś ze znajomych mojej siostry.
Ten wydziarany pszeniczny amant rzeczywiście wyglądał na konesera sztuki albo dwóch. Siema ziomo, podjechałbym po jakąś sztukę, co? Spoko, spoko, akurat mam yy, dziewczynę z perłą. O kurna, chłopie, skąd ty, że się wytrzasnął? Z Tajlandii? Z perłą, nie ze spermą. A, no to spoko, luzik, wezmę jedną, bo uwielbiam Johannesa Vermeera.
Godzinę później Weronika wciąż przeszukuje mieszkanie. Ma nadzieję, że zaginiony obraz w końcu się znajdzie. Dziewczyna chce wyrzucić gazety, zauważa jednak coś niepokojącego.
Co? W jednej z gazet zobaczyłam zdjęcie obrazu z walizki. Okazało się, że był to obraz ucznia Rembrandta z siedemnastego wieku, <laughs> czyli obraz liczył czterysta lat. Na dodatek był wart milion złotych.
Nowo poznana koleżanka Weroniki to Jaś Fasola.
Obraz liczył czterysta lat. Na dodatek był wart milion złotych, no i został ukradziony z muzeum.
Godzinę później, gdy do mieszkania wraca Julia, Weronika wciąż nie może przestać myśleć o zaginionym obrazie i zaczyna bać się, że zostanie aresztowana.
Czytaj! Zuchwała kradzież arcydzieła za milion, rozumiesz? Wczoraj w nocy skradziono z muzeum słynne dzieło ucznia Rembrandta z siedemnastego wieku, warte milion złotych. Rozumiesz? Ten obraz był wart milion złotych i ukradła go ta baba, która jechała ze mną pociągiem wczoraj.
No to przecież nie twój problem.
Jak mogłaś do naszego domu sprowadzić obcych ludzi? No dziewczyno!
Nie są obcy.
Mhm, a Nostromo miało siedmiu pasażerów. A tak serio, naprawdę tak trudno będzie namierzyć tamtego huncwota? Znaki szczególne. Wygląda jak Popek z lat dziewięćdziesiątych? W sensie zamiast złotych zębów ma aparat ortodontyczny, a zamiast koksów wali Wibowit. Nie pomylicie się!
Godzinę później Weronika wraz z siostrą docierają do pubu Zielony Młyn, w którym pracuje Sara Skowron, koleżanka Julii.
Poznaję go. On był przecież u ciebie na imprezie.
No chyba tak, ale nie jestem do końca pewna.
Jakie chyba? Na pewno był u ciebie na imprezie. Słuchaj, a ta dziewczyna to jest Sara, nie?
No tak, to ona.
Mhm. Wiesz co? Ja bym sobie z nimi tak chwileczkę porozmawiała, okej? Zostań tutaj chwilę.
Dobrze.
Hej! Dobra. Mogłabym chwilkę z wami porozmawiać? Hej, ale co się dzieje? Ja chciałam tylko porozmawiać. Hej, zaczekaj!
Dokładnie tak w zwolnionym tempie wyglądała moja podróż do toalety po tegorocznej Wigilii.
Hej!
<laughs> Żartuję. To była najnowsza walka Fabiańskiego.
Hej, ale...
Niestety siostrom nie udaje się dogonić mężczyzny, który wybiegł na ich widok z pubu, więc dziewczyny wracają do lokalu, żeby porozmawiać z barmanką.
Ty jesteś Sara Skowron, tak?
Tak, jestem Sara. Pracuję razem z twoją siostrą, ale ona dzisiaj ma wolne.
E, kim był ten mężczyzna, który przed chwilą tutaj rozmawiał z tobą i uciekł na mój widok?
Uciekł na twój widok? No sorry, no ale aż taka brzydka to nie jesteś.
Bardzo zabawne. Kim on jest? Przecież z nim rozmawiałaś, musisz go znać.
No tak, rozmawiałam z nim, ale na tym polega moja praca. Pracuję za barem, tak?
Posłuchaj, byłaś na imprezie u mojej siostry, prawda?
No byłam, ale było tak nudno, że się zmyłam po chwili, bo nie miałam co robić.
I byłaś z tym mężczyzną. Jula mówiła przecież, że to są twoi znajomi, prawda?
Mm, Moi znajomi, no dobra, no tak. Znam Wiktora, ale go wszyscy znają.
Wiktora? Mhm. No ja go nie znam. Jaki Wiktor?
No, Wiktor Lipski.
Mm, a gdzie go mogę spotkać?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie wiem do cholery, no.
Chodź tutaj. Posłuchaj, z mojego pokoju ukradziono bardzo ważną rzecz, rozumiesz?
No i co, i podejrzewasz Wiktora?
Podejrzewam wszystkich, łącznie z tobą, rozumiesz?
Późną nocą Weronika przeszukuje internet. Szuka informacji na temat kradzieży obrazu za milion złotych.
Co tam wyczytałaś?
No, policja dalej ją, wiesz, szuka, jak się okazuje, to właśnie o, była Anna Kaczmarek, mi przedstawiła się jako mm, Karina Sobczak, czy jakoś tak.
To ta sama babka?
No ta sama, tylko w pociągu miała, wiesz, inny kolor włosów. Tutaj właśnie piszą na temat jej męża, Tomasza Kaczmarka. Jak się okazuje, oni pracowali razem, tak? No wiesz, bardzo cierpi po jej utracie, no bo nie dość, że wiesz, był e, kustoszem w tym muzeum, pracował z nią, no to wiesz, oszukała go. I wiesz, e, ukradła obraz i najprawdopodobniej miała jakiegoś wspólnika, nie?
Ale wiesz co?
No.
Myślę, że oni mogli być razem w zmowie.
Najpierw Weronika spotkała tę dziewczynę w pociągu, później tego chłopa na imprezie, następnie policja opublikowała ich zdjęcie obok siebie w tej samej sprawie. A ty myślisz, że oni mogli być razem w zmowie? Agata Christie reinkarnowała.
Ej, no przecież zgłosił jej, wiesz, zaginięcie dwa dni temu przed, wiesz, zniknięciem tego całego obrazu, więc no to jest niemożliwe, tak?
Ale patrz, zgłosił zaginięcie, żeby mieć alibi, a mówi, że jest kustoszem, wie, gdzie są zabezpieczenia, powyłączał to wszystko.
Godzinę później Weronika przyjeżdża do pubu Zielony Młyn, w którym widziała Wiktora Lipskiego.
Może ten obraz w ogóle nie opuścił twojego domu. No nie wiem, ale muszę już naprawdę kończyć, bo szef jest na zapleczu. Muszę wracać do pracy. Trzymaj się, pa.
Ta barmanka zasugerowała mi, że powinnam poszukać tego obrazu w domu.
Godzinę później, korzystając z nieobecności młodszej siostry, Weronika przeszukuje jej pokój.
Leon Komorowski?
A wręcz Leon Zawodowski. Jebnął sobie dwa tysiące wizytówek z ośmiocyfrowym numerem telefonu, motherfucker!
Leon Komorowski? Antykwariusz?
Kilka minut później Weronika wychodzi z mieszkania, by dotrzeć do salonu antykwariusza Komorowskiego. Zdumiona widzi swojego ojca, Stefana Jaworskiego.
Rzeczy przekładam z miejsca na miejsce, później zapominam, gdzie co jest.
To, to, to chodzi o te znaczki, tak?
Kotuś tak, ale nie tylko.
Ale to są te znaczki, na pewno mama ci je znajdzie, przecież jesteś strasznym bałaganiarzem, no co ty?
Kotuś, Kotuś, ale jeszcze, jeszcze raz. No dobra, dobra. I jeszcze raz ci też powtarzam, wiesz, że nie, nie chodzi tylko o znaczki, chodzi mi też o taką monetę z czasów napoleońskich.
Ale nas wcale nie interesuje, co pan za młodu robił z żoną.
A monetę z czasów na...
Niedługo potem Weronika przychodzi do antykwariatu Leona Komorowskiego, którego wizytówkę znalazła w pokoju siostry.
Do tego salonu nie przychodzą młodzi ludzie. Oni sobie nie zdają sprawy, jakie wartość mają niektóre tu przedmioty.
Dobry.
To ja bardzo dziękuję. To ty!
O cholera!
To ty! Stój! Wiem, co zrobiłeś! Rozumiesz? To ty ukradłeś ten obraz! Rozumiesz? Za...
Puść mnie, wariatko!
Zaraz zacznę się drzeć, rozumiesz?
Chłopie, uspokój ją jakoś, bo zaraz zacznie się drzeć. Na tak wkurzoną kobietę doskonale działa dynia. Jeśli w tym momencie nie pomyśleliście o takiej roślinie, tylko o ciosie karate z dyni, to znaczy, że jesteście tak samo nienormalni jak ja. Gratulacje.
Gdzie mnie chcesz zaprowadzić?
Chcesz się dowiedzieć, co się stało tej nocy?
Chcę!
To chodź ze mną.
Tylko pamiętaj, bez żadnych numerów, rozumiesz?
Zaraz coś...
Bo zacznę się znowu drzeć, rozumiesz?
Chcę ci coś pokazać. Chodź, zobaczysz.
Chwilę później Weronika wchodzi z Wiktorem do pubu Zielony Młyn. Mężczyzna prowadzi ją na zaplecze. Dziewczyna zaczyna się denerwować, bo są tu całkiem sami.
Trzymaj.
Ale co to jest?
Przyrodzenie Wiktora Wembanyamy. No Weronika, jak to, co to jest? A o czym jest cały odcinek? Dziewczyno, ty się ogarnij, bo dostaniesz dynię.
Skąd ty to masz?
Ja go tu nie przyniosłem.
No to kto go tutaj przyniósł?
Twoja siostra.
Wiesz co, naprawdę rozśmieszyłeś mnie. Moja siostra przyniosła tutaj ten obraz. Mhm.
Kiedy była impreza, poszłaś spać. Przyszła do pokoju i go zawinęła. Julka dowiedziała się, że mam komornika na głowie. Dlatego chciała mi pomóc, a ja powiedziałem definitywnie, że ma tego nie robić. Czekaj.
No co chcesz mi pokazać?
Czytasz te wiadomości?
Mhm.
A poznajesz ten numer? Dobra, czekaj. Waleria. Poznajesz tę osobę na zdjęciu?
Nie, to jest po prostu niemożliwe.
Musisz wziąć ten obraz, szybko zanieść na komisariat i nie wspominaj nas o, o, o nas. Ani słowem, w szczególności o Julce.
Godzinę później Weronika jest już w domu i czeka na przyjazd policyjnego eksperta, który ma potwierdzić autentyczność obrazu. Do mieszkania wraca Julia, wezwana przez siostrę es em esem.
I co, znalazłaś ten obraz?
Nie, ale policja z San Antonio szuka anakondy.
No jak to, gdzie jest ten obraz? To przecież ty mnie okłamywałaś przez cały czas, rozumiesz? To ty mi go zabrałaś wtedy, gdy spałam. Ty jesteś po prostu nienormalna, chodź tutaj.
Ale co ty opowiadasz?
Chodź tutaj.
Ale to nie ja!
No jak to nie ty? No jak to nie ty?
Kto ci... Ale kto ci o tym powiedział?
No jak to kto ten twój cały pieprzony Wiktor, rozumiesz? Jak mogłaś zakochać się w takim debilu kryminaliście, dziewczyno?
Ale...
Zrozum to jak?
Ale ty nic nie rozumiesz, on mi obiecał, że jeśli spłaci długi, to będziemy razem, ja go kocham!
Płaci długi kosztem rodziny, dziewczyno!
Jak to mawia klasyk? Kiedy rozpędzisz się niebezpiecznie, co z nami będzie?
A tak bardziej na poważnie. Ja w wieku szesnastu lat przeżywałem cały zestaw zaburzeń psychosomatycznych. Kiedy w liceum nauczyciel czytał listę obecności. Słyszałem Maciej Frączyk i sekundę później odpowiadałem: kiedy rozpędzisz się niebezpiecznie, co z nami będzie? Dajmy dziewczynie spokój. szesnaście lat to jest dokładnie ten wiek, kiedy człowiek powinien popełniać błędy. Powinien. Kiedy występuje na żywo przed wielomilionową publicznością, to może jej się od czasu do czasu popierdzić, o co tam właściwie chodziło temu kolesiowi od hej suczki, my znamy wasze sztuczki, okej? Okej?
Wbij sobie do tej głowy! Ja mogłam być aresztowana, rozumiesz to?
Ale ja go naprawdę kocham! To
Ty go kochasz! Ja pieprzę waszą miłość, rozumiesz to? Pieprzę ją!
Ja byłam po prostu przerażona tym, że Julka była zdolna okraść po prostu własnego ojca.
Ja to wszystko zrobiłam z miłości do Wiktora. Nie wiem, chyba z jakiejś głupoty.
Kilka minut później Weronika opowiada policjantom, jak skradziony z muzeum obraz znalazł się w jej mieszkaniu. Julka jest przerażona wizytą policji, bo boi się, że siostra oskarży ją o usiłowanie kradzieży.
A czemu pani płacze?
Bo łobuz kocha najbardziej.
To jest moja siostra, ona jest bardzo wrażliwa i bardzo przejmuje się tą całą sytuacją, tak? O tym zdarzeniu mówi przecież cała Polska.
No tak, ten obraz nie tylko w całej Polsce jest poszukiwany, ale również na całym świecie. On został zgłoszony na międzynarodową listę zaginionych dzieł sztuki. Zawiadomiliśmy również Interpol.
Czemu pani w ogóle otworzyła tą walizkę?
Ona była lżejsza od mojej. Myślałam, że jest pusta, nie wiem, może w środku znajdowałyby się jakieś rzeczy opisujące mm, tą em, właścicielkę, tak?
Mhm. A ona nie miała żadnych zabezpieczeń,
Jakiś adres.
W bocznej kieszeni był jeden kondom. Ale jest już nowy minister edukacji.
żadnej kłódki, nic tam.
Nie, nic nie miała, nic.
Dobrze, zabieramy tą walizkę i ten obraz.
Ale gdzie idziesz?
Chciałeś, żebym odzyskała rzeczy taty, to idę do antykwariatu.
No, do jakiego antykwariatu? Do Komorowskiego? To ty go znasz?
Nie znam go, byłam u niego tylko raz.
Zadzwonisz już!
Ale proszę pana, ja muszę mieć te znaczki i monety.
No widzi pani, jak to dobrze nie znalazłem na to kupca, bo państwo byli tak bardzo zainteresowani, żeby jak najszybciej to sprzedać.
Ale zaraz, niech pan zaczeka. Państwo nie rozumiem.
Dobrze, dziękuję.
No pani sio...
Do widzenia.
Ale przestań. Proszę.
No pani siostra od ponad roku przychodziła do mnie z tym cwaniaczkiem.
Dobrze, do widzenia.
Niech pan mówi.
<laughs> Tu pomoże tylko dynia.
Jak mogłaś? Jesteś po prostu zwykłą kłamczuchą, jesteś potworem i na dodatek jeszcze jesteś wspólnikiem tego Wiktora, rozumiesz to?
Tego samego dnia Weronika robi drobne porządki w pokoju, próbując się uspokoić po wydarzeniach ostatnich dni i po kłótni z siostrą. Dopiero teraz znajduje charakterystyczny tekturowy rulon, w który zapakowany był skradziony obraz.
I wtedy mi się przypomniało, że to samo logo widziałam na stronie internetowej salonu tatuażu Dragon, tego Wiktora.
Następny dzień. Weronika umówiła się w pubie Zielony Młyn z mężem złodziejki obrazu Tomaszem Kaczmarkiem.
Czyli żona połknęła haczyk.
A, mam nadzieję.
Co?
Kto to jest?
No, to jest Julka, moja siostra. Ja nie wiem, co...
Pani siostra?
No tak, ja nie wiem, co ona tutaj robi.
Dedukcja to tajemna sztuka przeznaczona tylko dla wybranych.
Co się dzieje? Co on jej robi? No ale zobacz!
Spokojnie, bo panią pozna.
On jej pokazuje ten piękny obraz na ścianie. To chyba dziewczyna z permą.
Co się dzieje? Co on jej robi?
O.
Idzie pana żona. Pamięta pan, co ma pan robić?
Buła, łokieć, dynia.
Dziecko znajdzie w tych trzech słowach jedno, które nie pasuje. Ale prawdziwy chuligan już nie.
Tak, pamiętam. Dobra, działam.
Prowokacja się udaje. Złodzieje arcydzieła Anna Kaczmarek i Wiktor Lipski zostają zatrzymani przez policję dzięki pułapce, jaką zastawił na nich mąż złodziejki i Weronika.
Plan się powiódł i tak naprawdę to był koniec tej historii, w którą tak naprawdę wplątała mnie moja siostra.
Tego samego dnia późnym wieczorem Weronika słyszy płacz dochodzący z pokoju młodszej siostry.
Co się dzieje, myszko? Słyszysz? Hej, hej, co tutaj robią te tabletki?
Chyba stroją organy, żeby mi zagrać anielski orszak.
Halo, mówię do ciebie.
Obraz ucznia Rembrandta znów wisi w Pałacowym Muzeum. Anna Kaczmarek i Wiktor Lipski, oskarżeni o kradzież arcydzieła za milion złotych, czekają na proces w areszcie śledczym.
I to już niestety koniec tej fascynującej przygody w świecie Why Me. A dzięki temu odcinkowi wiemy, jak wygląda prawdziwa sztuka.
Kolejny rok i leczę rany. Mocno ubity, lecz nie pokonany przez nikogo wciąż. Sto rzeczy wyszło, jak nie chciałem. I jeszcze trochę i źle zrobię, jeszcze mi nie dość. To ponoć życie, a nie gierka. To już nie...